Cześć wszystkim, to znowu ja. Uznałam pewien ważny temat za bardzo ważny w kwestii tutaj, przepraszam, trzęsę trochę kamerą, w kwestii tutaj YouTube'a i podatku od YouTube'a. Pogrzebałam trochę w temacie, przeczytałam parę dobrych artykułów na um, wiarygodnych źródłach. No i powiem tak, wszyscy mali youtuberzy, którzy nie prowadzą, nie mają to zarejestrowane jako działalności zarobkowej, czyli nie żyją z tego YouTube'a, to nie jest ich główne źródło utrzymania, nie muszą się niczego bać. Także nie będą na pewno płacić żadnego podatku. Tu chodzi więcej o profesjonalnych youtuberów, którzy z tego żyją, którzy mają współpracę z YouTube'em. Wiadomo, monetaryzacja też może być włączona, ale jak ktoś tam dorabia, to jest na pewno od jakiejś kwoty. Jeszcze też muszę pogrzebać w tym temacie. Ale powiem tak, to jest tak z przychodem, nie? Że od jakiejś kwoty się płaci dopiero podatek, albo się go nie płaci, albo z czegoś się jest zwolnionym. Chodzi tutaj o to, że jak i bylibyście, bylibyście przykładowo konkurencyjni dla telewizji, czy radia, czy czegoś takiego, bo tu chodzi o tych głównych twórców, którzy zawodowo prezentują coś na YouTubie, ale to nie chodzi o tych twórców, którzy pokazują, nie wiem, film z wakacji, jakieś życie, czyli o vlogerów nie chodzi w całkowicie, bo to jest y, co innego, chyba że tam, nie wiem, jakiś um, reklama, nie wiem, czegoś tam robią, y, nie wiem do końca jak to jest, ale trzeba pogrzebać w temacie, na pewno jak coś znajdę, spróbuję, nie wiem, pod którymś filmem albo jakoś tak wrzucić to i pokazać Wam, że rzeczywiście nie macie się czegoś bać, bo trochę strachu narobili e, więcej niż, niż pożytku z tego i ludzie byli zestresowani i ludzie chcieli rezygnować ze swoich kanałów. Dla mnie też to było po prostu dziwne, bo nie mogą uderzyć w małych, e, jak ktoś ma naprawdę mało i jeszcze próbuje, a te parę groszy dorobić i to nie jest główne źródło utrzymania. Czyli dajmy na to, tak jak pan Tomek, jak Tomek tu mówił, e, z, wszyscy znają e, z, z, z jego kanału, e, że e, ludzie zarabiają grosze, dziewięćdziesiąt euro czy jakoś tak. Po prostu to są małe sumy. I od tego na pewno podatku nie będą brać. Nie wiem, jak jest z rejestracją, czy wszyscy będą musieli się zarejestrować.
Ale wiem, że ty, ci mali youtuberzy nie mają się czego bać, żeby jakiś tam podatek um, płacić, bo dla mnie by to było chore, dla mnie by to było nielogiczne, bo każdy chce coś robić, każdy się chce w czymś odnaleźć. No, spekulacje są, że tam Instagram albo nie wiem, na TikToku też jakiś podatek, bla, bla, bla. E, są spekulacje na temat Facebooka, że jakieś tam media, wycieki w mediach są, że on ma niby zniknąć z Europy, nie wiadomo. Powiem tak, jak będą jakieś inne social media, na pewno się ludzie na to e, przerzucą. Facebook nie jest jedyny, yy, no i tak. Powiem szczerze, mm, ja się na razie tym zbytnio nie przejmuję, obejrzałam temat, dobra, uspokoiłam się, finał. Także proponuję też Wam to zrobić i y, pogrzebać. Jak znajdę coś, na pewno coś y, wrzucę na ten temat i opowiem, jak to wygląda, jak się ma to do wszystkiego, czy kto co musi. Na razie są takie powierzchowne informacje, ale mam nadzieję, że Was uspokoiłam, także do następnego, do zobaczenia, cześć.